Tam w oddali, proszę Państwa, na wprost, to już światła się świecą, bo będzie noc. Tam był hotel Saski, jak myśmy tu, pamiętam, z Tamarą Januszkowską, naszą baletnicą, przyjechałyśmy do Warszawy zwiedzić Zamek Królewski i wszystko i być w Teatrze Wielkim na francuskim balecie. No to mieszkałyśmy w hotelu, proszę Państwa, który się nazywał Saski Hotel. No ale już zdaje się, że tego hotelu to tam mo- może jakieś resztki, resztki. No, co to znaczy, że musi być handel, mydło i powidło w Warszawie, która się trzęsie, bo to jest i metro, to tramwaj burczy, wszystko. No i błękitny wieżowiec, który się bardzo długo budował, proszę, strasznie się długo budował. Radio Tok F M, Euro, Conchita, Barbie, Baby Langstrom, Extra Radio, Radio, Radio.